Ogłoszenia parafialne. Wczoraj podczas mszy świętej sprawowanej w intencji ojczyzny i o ustanie epidemii koronawirusa w naszej ojczyźnie, w samo południe w łączności z naszymi biskupami zawierzyliśmy losy naszej ojczyzny Najświętszemu Sercu Pana Jezusa i Matce Bożej Królowej Polski, prosząc o ustanie epidemii, prosząc o upragniony deszcz dla ziemi. Dzisiaj, kochani, niedzielą Chrystusa Dobrego Pasterza, rozpoczynamy tydzień modlitw o powołania kapłańskie. W przyszłą niedzielę po każdej mszy świętej będziemy mogli wesprzeć swoją ofiarą do puszki nasze arcybiskupie seminarium duchowne. Rozpoczęliśmy piękny miesiąc maj poświęcony Maryi. Pamiętając jednak o ograniczeniach związanych z epidemią, nabożeństwa majowe celebrujemy wewnątrz naszych świątyń, wyłącznie wewnątrz naszych świątyń. W kościele parafialnym codziennie po mszy wieczornej, a w kaplicy w Bogucinie również po mszy świętej, ale tylko w te dni, kiedy jest tam msza święta. Serdecznie zapraszamy do udziału. Od jutra pragniemy połączyć dwa elementy naszych nabożeństw, czyli nabożeństwa majowe z adoracją Najświętszego Sakramentu. Stąd też po zakończeniu mszy świętej, przed wystawionym Najświętszym Sakramentem najpierw będziemy celebrować nabożeństwo majowe, a potem będzie pół godziny cichej adoracji z możliwością skorzystania ze spowiedzi świętej. Adorację zakończymy koronką do Bożego Miłosierdzia i błogosławieństwem Najświętszym Sakramentem. Niezależnie od adoracji Najświętszego Sakramentu zapraszamy do indywidualnej modlitwy w kruchcie Kościoła po mszy rannej. Ponieważ pozostają nadal aktualne ograniczenia co do ilości osób mogących uczestniczyć w nabożeństwach w Kościele, podtrzymujemy zwyczaj transmisji niedzielnej mszy świętej i tak jak dzisiaj przez kolejne niedzielę będzie to msza święta o godzinie 12. Przez najbliższy tydzień nie będzie transmisji z codziennego różańca. Jednocześnie zachęcamy do kontynuowania tej codziennej modlitwy o 20:30. Prosimy, trwajcie razem z nami, prosząc miłosiernego Boga zarówno o ustanie pandemii, jak też o bardzo potrzebny deszcz dla ziemi. Jutro wspomnienie świętego Floriana, między innymi patrona strażaków. Pamiętajmy na modlitwie o tych, którzy spieszą nam z pomocą w czasie pożarów, powodzi i innych kataklizmów. Cotygodniowa nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w środę o 17:30. Serdecznie zapraszamy. W czwartek, pierwszy czwartek maja, dodatkowa okazja do tego, abyśmy modlili się o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, także z naszej parafii, z naszych rodzin. Zapraszam więc na godzinę 17:30 na mszę świętą.
W najbliższy piątek uroczystość świętego Stanisława Biskupa, jednego z głównych patronów naszej ojczyzny, nazywanego przez świętego Jana Pawła II patronem ładu moralnego. Z racji uroczystości w najbliższy piątek nie obowiązuje wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Serdecznie dziękuję kolejnym rodzinom i osobom samotnym, które dołączyły do grona tych, które wypełniły już swój obowiązek złożenia daniny diecezjalnej. To ponad 240 rodzin i osób samotnych. Serdecznie dziękujemy za wszelkie przejawy życzliwości, także tej materialnej życzliwości, zatroskania o funkcjonowanie parafii i naszych świątyń. Wychodząc z kościoła można zaopatrzyć się w prasę katolicką. Są wszystkie trzy tytuły: Przewodnik katolicki, Gość Niedzielny i Niedziela. Są także czasopisma misyjne. Tyle najmilsi ogłoszeń. Niech Boże błogosławieństwo umacnia nas w owocnym przeżywaniu zarówno tego Dnia Pańskiego, jak i tego tygodnia, który rozpoczynamy, tygodnia zapraszającego do szczególnej modlitwy o powołania do kapłańskiej posługi w Kościele.